Erwin. Na dół, na dół, na dół, na dół.
Poświęć się. O kurwa.
Na dół, na dół.
Ja pierdolę. Gdzie masz furę, gdzie masz furę, gdzie masz furę? Ja pierdolę. Dobry, proszę do mnie nie strzelać, już się poddaję. <laughs> Hehe, gdzie kurwa? Kurwa. A, no to to jest kurwa problematyczne. Poddajemy się, poddajemy się! O kurwa. Ła. Ja pierdolę. Nie, nie! Dobra, poddaję się! Maski! Kurwa. Dobra, chuj. No panowie, co tak długo? Witam. Ja na spotkanie.
Kładź się na ziemię.